Partnerem kanału jest firma Karo, która dba o perfekcyjny stan boisk sportowych, umożliwiając zawodnikom grę na najwyższym poziomie. Zaufaj ekspertom z Karo.
Daliśmy przez moment dużo radości. Szkoda, że do końca tego nie dowieźliśmy pozytywnego wyniku i nic, no na pewno kibicom należy podziękować, bo było ich dużo, słyszeliśmy ich, wspierali nas i postaramy się zdobyć 3 punkty w kolejnym meczu. Dobry to był mecz w naszym wykonaniu. Postawiliśmy wysoko poprzeczkę Holendrom. Nie wiem, czy spodziewali się, czy nie, ale może tak, może nie. No, widzieli nasze ostatnie spotkania, gdzieś tam na pewno byli przygotowani na to, że tak łatwo aż nie będzie. I ten mecz to pokazał. Świetna to jest reprezentacja, ale na pewno dużo krwi musieli zostawić, żeby wywieźć te 3 punkty. No niestety na ich korzyść, ale jest dużo pozytywów i są jeszcze 2 mecze i tutaj jedna wygrana może też dać ci przepustkę do dalszej gry. Fajnie funkcjonujemy teraz jako drużyna i uważam, że mamy na tyle umiejętności, żeby sobie poradzić z Austriakami, czy też z każdą inną reprezentacją. Były dzisiaj w tym meczu też momenty, gdzie to my prowadziliśmy grę, gdzie Holendrów zepchnęliśmy do defensywy. Wiadomo, oni mieli więcej tych momentów, gdzie troszkę nas zepchnęli, ale to też jest ich klasa. No wiemy, jakim są zespołem, ale my tak samo mamy bardzo silną reprezentację. W dodatku wierzymy, że wróci do nas Robert do pełni dyspozycji. No i wygramy ten mecz.